Kiedy masz już zrobione dwie połówki, jedna oczywiście z odciętą nitką o tutaj, a druga jeszcze, która jest na szydełku, to teraz będziemy musieli je połączyć i to będzie nasz punkt pierwszy, w którym się, pierwszy łuk, w którym się będziemy łączyć. One się tutaj fajnie e, właśnie są takie same dokładnie i to są nasze jakby odnośniki, gdzie mamy tutaj zaczynać. Ok. Zwróć uwagę oczywiście na to, która to jest lewa strona robótki. Ta tutaj to jest lewa strona robótki, ona się charakteryzuje takimi właśnie karbkami, a ta tutaj to jest prawa strona robótki. Te nasze słupki są bardziej takie e, gładkie. Tak więc odwracamy sobie robótkę na lewą stronę, tak żeby tutaj po tej stronie był nasz, nasza nitka była. Tą robótkę musimy mieć na prawej stronie, żeby nasza lewa była do środka, czyli te nasze lewe strony mają być w środku, a na zewnątrz mamy mieć prawe strony. Ok, zaczynamy. Na początek zrób sobie dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa. Teraz bierzemy naszą drugą połówkę. Tutaj, gdzie mamy o ten nasz pierwszy łuk, zaciągniemy sobie oczkiem ścisłym. Ja chyba nawet wyrobiłam tą nitkę, ale to myślę, że raczej nie zrobi nam różnicy. Ok, zrobimy sobie teraz raz, dwa oczka łańcuszka i wracamy się na tą połowę, czyli będziemy robić jedna, druga, jedna, druga na zmianę. Teraz półsłupek, raz, dwa oczka łańcuszka i znowu wracamy się na ten drugi łuk, tak więc zawsze zwracaj uwagę, żeby się nie pomylić. Na ten łuk robimy półsłupek i znowu raz, dwa oczka łańcuszka na ten łuk i tak na zmianę. Znowu raz, dwa i tutaj się wbijamy pod ten łuk. Raz, dwa. Omijamy tutaj, czyli przechodzimy tutaj na ten kolejny łuk. Znowu raz, dwa. Zrobiliśmy tutaj ominięcie. Teraz musimy zrobić tutaj. Czyli wszystko robimy to samo. Jedna połówka, druga połówka. Raz, dwa. I teraz przechodzimy tutaj na następny łuk. Łuk za łukiem będziemy teraz sobie łączyć. Raz, dwa, oczka łańcuszka i przechodzimy na kolejny łuk. Widzicie? W taki sposób powstają nam właśnie znowu rzędy łuków, tylko my już je łączymy.
Ok, jesteśmy na tej stronie, czyli raz, dwa. Momencik, bo nitka mi się tutaj poplątała, czyli teraz przechodzimy sobie na ten łuk. Raz, dwa i na kolejny łuk. Raz, dwa i znowu na ten łuk. I tak przechodzimy lewa, prawa. Lewa, prawa, lewa, prawa. Raz, dwa. Raz, dwa. Widzicie? To nam idzie równiuteńko. Dosłownie jesteśmy w tych samych tutaj punktach. Raz, dwa. Raz, dwa. Oczywiście sprawdzajcie sobie, żebyście się nie zagalopowali i nie zamknęli całego, bo wtedy jedyne, co Wam zostanie, to no, nadmuchać ją na balon też można, na spokojnie, ale jeżeli zamierzacie zrobić to za, bez usztywniania na balonie, to nie zamykajcie jej całej, tylko sobie kontrolujcie, tak żeby tutaj ta kula wasza weszła Wam. Raz, dwa. I znowu półsłupek, raz, dwa. I kolejny półsłupek. Ja myślę, że już mogę spokojnie, a jeszcze mogę robić raz, dwa. Zamknijcie sobie zawsze, zawsze sobie zamykajcie jak najwięcej, żeby później na tej kuli akrylowej jak najmniej mieć. Tak więc zawsze sobie możecie przymierzyć, włożyć jeszcze tą kulę i zobaczyć, ok, dobra, już wystarczy. Wtedy mniej Wam zostanie zrobienia tego na kuli. Ja już mam taką ala kieszonkę. Myślę, że już mogę na spokojnie sobie włożyć y, tą bombkę. Zdejmę tutaj sobie, mm, czasami używam właśnie o, szydełka, bo jest po prostu prościej. Też fajny tip, bo ręką jednak jest to, jest to ciężko, widzicie, bo to się zatrzaskuje, a szydełkiem jak sobie przetrzymamy, to fajnie to schodzi. E, ok, teraz y, jak będziecie oczywiście obsadzać tą kulę, to sobie wyciągnijcie bardziej tą nitkę, żeby Wam się, nie daj Boże, to nie spruło. E, I teraz jak ja zakładam? Patrzę sobie na motyw.
O, w ten oto sposób. I próbuję, już Wam mówię dokładnie gdzie. Jak macie tutaj dwa motywy, to ja staram się o mniej więcej tutaj na środku y, włożyć y, to nasze, naszą kulę. I momencik, teraz muszę dobrze wycyrklować. Na spokojnie to nam przejdzie. Jest takie fajne, bo właśnie te łańcuszki są dosyć elastyczne. Zobaczcie, idealnie to tutaj pasuje. O, w ten oto sposób. Widzicie? O tak. Teraz to nam się fajnie ponaciąga. Wiadomo, tutaj teraz będziemy mm, nie robić na dwa, tylko im bliżej będziemy końca, tym będziemy zwiększać troszkę też te oczka. Czyli teraz będziemy robić trzy oczka łańcuszka, ponieważ na tej kuli te dwa to będzie troszkę za ścisło i będzie nam się ciężej robiło. Czyli teraz robimy sobie, momencik, widzicie? Ok. Teraz sobie złapcie tak tą kulę, żeby do móc sobie o tutaj spokojnie jakby naciągać jeszcze rękoma i robimy sobie raz, dwa, trzy oczka. Łapiemy sobie teraz tutaj ten łuk w ten oto sposób. Przeciągnijcie sobie oczkiem ścisłym i na wahadełko możecie sobie to zacisnąć. I znowu raz, dwa. O, momencik, bo mi tutaj nitka uciekła. Ok. Dwa, trzy. Łapiemy teraz tutaj ten łuk. O, w ten oto sposób. Zróbcie od razu, możecie obracać tą kulą, oczko ścisłe i tak samo na wahadełko sobie je zaciśnijcie. Na wahadełko je zaciśnijcie i znowu robimy tutaj trzy oczka i zaciskamy tak samo. Tak więc zróbcie to sobie tutaj w ten sposób właśnie zamykamy te łuki po całym obwodzie. Zamknijcie sobie do końca i spotkamy się tutaj przy samym końcu zamknięcia, o, przy tej naszej nitce. Ja już tutaj zamknęłam okrążenie, jestem przy tej naszej nitce. Oczywiście zrobię sobie dodatkowo oczko łańcuszka, wyciągnę trochę nitkę i obetnę ją.
Teraz zacisnę i oczywiście zostało nic więcej, jak tylko pochować nasze nitki. Ja sobie nitki chowam po prostu, o, wplatając je gdzieś pomiędzy nasze łuki, składające się z oczek łańcuszka, o, w ten oto sposób, gdzieś pod spód. Tego nie będzie widać, to się nie będzie rzucać w oczy, a dobrze schowana nitka też nie będzie nam wychodzić. O, już jedną mamy schowaną, obetniemy. Teraz tą zaciśniemy i również schowamy. W ten oto sposób. Już momencik, tylko sobie obetnę nitkę. O, w ten. I jak widzicie, fajnie nam to wyszło. Na czerwonym kolorze komponuje się to bardzo fajnie i widać też wzór. Ja na, zrobiłam na kuli akrylowej i wzór oczywiście też widać, oczywiście, ale chyba bardziej jednak jest on widoczny tutaj na takim wypełnieniu pełnym jakimś kolorem. Aczkolwiek w dwóch tutaj tych wersjach jest on bardzo efektowny. I oto ta bombka. Dodam jeszcze właśnie, że jeżeli byście mieli ochotę zrobić sobie taką bombkę na większą kulę akrylową, to spokojnie możecie zrobić sobie tą, tylko po prostu powiększycie ją, nie zakończając na tym rzędzie, tylko zróbcie sobie dodatkowo rząd łuków, załóżmy z pięciu bądź sześciu oczek łańcuszka. Tutaj już regulujcie sobie po prostu tą wielkość indywidualnie, przykładając po prostu do połowy kuli. Tak więc śmiało możecie to, ten wzór używać również na większe kule akrylowe, po prostu powiększając o te rzędy łuków z oczek łańcuszka. Tyle na dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję, że mm, podobał Wam się tutorial. Dajcie znać.
Co byście jeszcze chcieli oczywiście zobaczyć na kanale. Ja zachęcam do subskrypcji, do kliknięcia dzwoneczka, żebyście również byli na bieżąco, jeżeli wejdzie jakiś nowy filmik na ozdóbki bądź jakieś inne tutaj udziergi. Tak więc zachęcam. Również zapraszam Was do mnie na Facebooka. Pod tą samą nazwą znajdziecie mnie i oczywiście takie logo B K w kolorowym tle. Również na Facebooku jest grupa Kreatywne Siostry B K. Tam zachęcam również do chwalenia się oczywiście swoimi dziergami. No i oczywiście otagujcie mnie. Ja będę na pewno rada, jeżeli mnie otagujecie i z miłą chęcią również udostępnię Wasze posty u siebie, Wasze chwali posty. Bardzo mile widziane, tak więc cóż, miłego dziergania i do zobaczenia w następnym filmiku.